Cześć, tutaj Kuba, to jest 10. odcinek z WWE 14 Attitude Era Mode Brothers of Destruction. Jesteśmy w okolicach lata 9, o tak jest. Jesteśmy w Nowym Jorku, New York City, New York, SummerSlam, sierpień 30, 98, Triple H kontra The Rock. Attitude Era Mode. Fajnie się zrymowało. Ladder match o pas interkontynentalny. I w tej kwestii chciałbym poruszyć dwie sprawy. Znaczy właściwie trzy. Trzy sprawy. Znaczy takie związane z grą. Chyba mało The Rock is cooking. The Rock, mistrz interkontynentalny, is here. Ale fajne przejście. Dobra, sędzia. No i tak, zaczynamy pierwszą sprawę dotyczącą tej gry, tak jedziemy z kopyta. Czyli jak widzicie, no, szybciej, szybciej. Jak widzimy, nie, to nie jest Triple Threat Match.
And there's a counter by the most electrifying man in sports entertainment.
To jest one on one ladder match, normal.
Look at him block the attack.
Normal ladder match. I co?
Man, DDT'd right on his face.
Widzimy, jest menadżer Mark Henry.
What's he up to here?
Mark Henry, Nation of Domination. Żadna przeróbka, żaden fotomontaż.
Here we go, outside of the ring, and there are no countouts in this match.
Jest Mark Henry tutaj w grze.
They re-enter the ring now.
Jest jako menadżer The Rocka, jest jako menadżer People's Championa, który właśnie stoi w ringu.
Here we go.
Czy normalnie się tak da zrobić? Niestety nie.
He's going for the title.
Nie da się zrobić tak, żeby menadżer był w ladder meczu, przykład w TLC meczu lub w Extreme Rules meczu.
Just give it another good tug. Would you look at this? If that breaks free, we've got our winner, the King going high risk.
I Spear! Oh my god! Oh my god!
Against, oh, what a fall.
Suck it, Rocky!
A ferocious clothesline.
O, to było Jezu, to było niesamowite.
Just devastating.
No i cóż.
Big right hand.
Ale przynajmniej cieszy.
Oh, what a painful kick.
Cieszą takie akcje na początku. No i okej. No i jak widzimy, najbardziej mnie boli to, że nie ma w Triple Threat meczu menadżerów, a nawet
Oh, big DDT. No, The Rock reverses it. He's spending more time outside the ring than in it.
przykład tutaj daję, Triple Threat meczu nie ma menadżerów.
Back into the ring now.
Extreme Rules. No właśnie to jest kurde błąd, że w ladder meczu tylko w Attitude Erze jest.
Ow, what an elbow. That suplex was picture perfect.
Tylko, nie da się inaczej, możecie sobie sprawdzić.
He's got a nasty look. Oh, that ladder used as a weapon.
Nic nie zabraniam, nie mam do tego prawa, ale tak to po prostu jest.
Now that was a jaw jack. That can cut you, break your bones.
Możecie sprawdzić, nie da się dać menadżera w ladder meczu, ale naprawdę tak było, więc tutaj też postanowili się zabawić i dać menadżera w grze.
Simply put, permanent damage. Oh, and he lands that one right to the head. I guess he didn't achieve everything he wanted with the ladder the first time.
Przynajmniej dali menadżera.
Oh my gosh, he came down on that ladder.
Naprawdę był. Ta Attitude Era jest odwzorowana na prawdziwych, realnych zdarzeniach.
Again, he goes for that weapon.
No, większość jej jest odwzorowana.
And The Rock counters it.
Nie ma na przykład odwzorowania Co Stone Cold wjechał tirem do ringu.
And there they go again. He's heading back up.
Debiut Y2J jest pokazany. Nie jest jakoś, nie powiem, żeby coś, ale Axe Handle, oh my god!
Triple H. Oh my God, watch it. Are you? And he gets taken right off that ladder.
Oh my god, się zbagował Rocky przez chwilę, The Rock is back.
Oh, clothesline.
No i cóż, menadżera się nie da ustawić w tych grach.
Oh, The Rock's too fast to get caught in that.
No, tam debiut akurat Y2J był pokazany, więc wiemy, ale no kurde, w Attitude Erze jest menadżer, jest wszystko w porządku, ale w normal meczu nie ma.
The Rock is not letting up the attack. Now that's the kind of hit that can put you in the hospital. Stiff collar and elbow tie-up.
Tak samo z wyjściem na backstage. Graliśmy sobie, będziemy też grać jeszcze jedna taka scenka.
And that would hurt his hand. Oh my. He's got that ladder again.
Będzie, możemy wyjść normalnie sobie na backstage.
Yeah, that's the right idea. Climb that ladder. Bring it down.
I oh my goodness!
Oh, no. And he gets dumped unceremoniously from the ladder.
Rocky, damn it! Możemy wyjść w innych meczach sobie na backstage takich, w których po prostu możemy.
Here he goes again. Here we go. Oh, look at those legs flail.
Wiemy, o co chodzi.
What's going to happen here?
Co trzeba wyjść na przykład na zaplecze w typu Mankind, Rock. No co jest? A, The Rock spada. No więc jak wiemy, nie wszystko jest w grze, to jest w Attitude Erze.
How much punishment can that body take? Rock's in trouble. He's taking the fight to his opponent.
Drugi przykład.
What a back break.
Strój Hunter Hearst Helmsley'ego. To jest ten sam model co Hunter Hearst Helmsley'ego.
Oh, he's on the move again. And there he goes, crashing to the floor.
Jest Triple H Hunter Hearst Helmsley oraz Triple H obecny tym, co gram.
He's going back up. Back into the ring now.
Obecny, znaczy obecny teraz, co gram nim, bo naprawdę w rzeczywistości ten Triple H, co spada, jest odwzorowaniem inny.
How much punishment can that from the top of the ladder to the floor?
Jest tak, to jest Triple H 9899, coś takiego.
Big DDT.
Lata 9, tak, chyba tak, Triple H Attitude Ery, jest Hunter Hearst Helmsley, Triple H Attitude Ery i Triple H obecny wygląd w długich włosach.
You hear how his leg connected? He used his opponent's momentum on that one.
Nie ma z krótkim. No i, no, ale rozumiem, gra była tworzona, wydana jeszcze przed tym, jak miał krótkie włosy, a z Wade'em Barrettem ludzie się czepiali w komentarzach użytkowników innych, dlaczego Wade Barrett przerost Terrible.
The Rock just can't get the momentum to swing his way. Triple H spots the opening. What's he think he's going to do with that? And another shot with the ladder. He's getting tenderized right now.
Czepiali się, akurat to byli Polacy.
He's heading back up.
Dlaczego Wade Barrett nie, dlaczego Wade Barrett
He has an opportunity to grab the gold. Whoa, I think he lost his footing.
ten jest bez brody?
Watch out.
Ale ludzie, nie rozumiecie tego, że jeśli gra jest wydana, tworzona w trakcie, no to jako DLC, no wydają wcześniej jako DLC, więc to nic nie jest takie proste, to nic nie jest takie proste.
Oh, did you hear that splatter? Oh, my gosh. Jumped right on the back of the hip. Cerebral assassin. Brainbuster. Now that was a thing of beauty. And there's the ladder.
No i jak wiemy, no ten strój Hunter, Triple H'a, co mam teraz, to jest odwzorowaniem, to jest nie tylko strój, znaczy przede wszystkim, to jest po prostu wow, ależ kontra, Rock szalejesz.
Oh, and again the ladder used as a weapon. Here he goes again. I don't know how much longer he's going to be able to. Oh!
We want Rocky.
To jest po prostu Hunter Hearst Helmsley.
He's going back up.
Taki sam, takie same twarze, takie same wszystko.
He's heading back up. Oh, big DDT. That could be it.
Po prostu zmienione gadki i wejście oraz przy okazji koszulka przy wejściu i kolor drabiny.
What a counter by The Rock.
Nie możemy edytować drabin, możemy edytować wszystko oprócz drabin.
Here he goes again. That's it. Oh, he's really cinched in up there.
Nic innego nie możemy, a teraz Triple H leci z drabiny na drabinę.
Got a pull. Oh, man. Oh, what a fall.
O no cóż.
Oh, my.
No i są żółte drabiny.
Now he's using that 15-foot ladder.
W rzeczywistości i nie możemy sobie ustawić, jakby była taka sama arena, takie same wszystko.
And he strikes with a quick kick.
Nie możemy po prostu sobie ustawić tego, co chcemy, naszych kolorów.
And that wild attack won't find a home.
Kiedyś takiego buga miałem, że stalowe schodki się zbagowały.
He's going back. He's heading back up.
I przy okazji teraz były niebieskie w online, ale superplex, oh my god.
And now both men are down. Putting their bodies through pure hell.
Dobrze, że ta drabina przynajmniej stoi.
Here he goes again.
Dobra, Triple H has the new champion.
He's up there, and he's starting to take down the title.
Triple H zdejmuje pas. Hunter! Triple H!
He has it.
Triple H!
He's got the title.
Zdejmuje pas.
Unbelievable.
Interkontynentalny.
Triple H has taken the title.
Hunter jest nowym mistrzem interkontynentalnym. Coś niesamowitego. Wow! Dobrze, odblokowaliśmy klasyczny interkontynentalny pas, którego możliwe, że użyję gdzieś tam w seriach. Lecz czy to ma sens? Nie wiem. Już jutro czeka nas walka Stone Cold kontra Undertaker również na SummerSlam. No i to tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć.